Mówisz, że ty chcesz się pierwszy zaklinować?
Tak. Teraz ty się zaklinujesz na mnie i będziesz mogła na mnie zwalić winę, jeżeli się zaklinuję. Jest, loop the loop.
O, już ci się udało.
Udało mi się. Ale tutaj powinien być w stanie... What the hell? Tutaj powinien być dać w stanie zrobić to osiągnięcie, wiesz, na czas lotu.
Oh yeah. No, zależy, ile leciałeś.
Leciałem dość długo właśnie.
O matko, spacerujący drifter.
Gruzie Tokyo Drifter.
O, tak, jasne. Wyczerpujecie moją cierpliwość, panowie.
How?
Mówię do drifterów.
Co, strzelam do ciebie?
Nie, do ciebie.
There.
No.
To jeszcze raz.
Dobra. Ale my mamy już tego questa, więc
Woohoo! Nie, ogólnie...
to jest za krótki lot.
Tak, ale jak polecisz w górę, to dajesz radę. Właśnie ja chcę się we właściwym momencie z tego wypiąć, że tak powiem. Żeby polecieć pionowo w górę. To za pierwszym razem mi się udało i się właśnie dziwiłem, czemu mi nie zaliczyło achievementa.
To zmień questa. Bo jakiś się zmienił. Ale to my chyba mamy oddać po prostu do Moxxi to.
Jest knocked out.
Okej. No jadę szukać Echo. Pana Knoxa. Który ma jakieś poważne problemy ze sobą.
Okej. Nie mam poważny problem z admirałem, który jest niedorozwinięty.
Z admirałem też, to fakt. O. Zły pomysł. Bardzo zły pomysł. Oczywiście, że źle pojechałam. To miałabym dobrze pojechać. To by było zbyt piękne. Nie tup na mnie. Ośmioma nogami.
Dalej za mało. Spróbuję jeszcze raz, a później już do ciebie dołączam. Widzę, że przydałoby się wsparcie. No dobra, nie udało mi się. Walić to.
Ha. Ooh yeah. Wspaniały lot driftera.
Rozumiem, że został wysłany w lot ładunkami wybuchowymi. W sensie rakietami.
Nie, został wysłany w lot moim SMG.
O.
Bo zniszczył mi samochód. Więc musiałam do lotu musiałam go skłonić innymi środkami niż ładunki wybuchowe.
Zapraszam was na pokład.
To nie jest właściwa droga.
Bierz swój pojazd, moja droga. To jest właściwa droga.
A o to ci chodzi.
No podwiozłem cię, żebyś mogła sobie coś nowego sklecić, nie?
Ej, ale nie musisz mnie przepychać, naprawdę, będę wdzięczna.
To zabrzmiało naprawdę źle z ust kobiety, wiesz?
Where is the way?
Znalazłem.
Wiem, że znalazłeś, widziałam na mapie.
Zaraz pojawi się kolejny skak z zonu.
O.
General Knox update to Admiral Mikey, log file.
Nie, no bez jaj. Naprawdę, żartujesz.
I say that every time. Seems a bit verbose when updating you on my missions and ordeals, you know. Anyway, perhaps this is some kind of a joke, sir. I've begun stockpiling the munitions for what I believe to be the mission at hand. That is, retaking Pandora to ensure our control over alien technology, which ensures our intergalactic dominance. When I received a package from you marked Orders, Urgent. Its contents included a mixtape, 14 sponges, and what I believe to be melted chocolate. I expect this situation to be rectified shortly. General Knox, out.
Yeah. Mi się wydaje, że ten cały admirał po prostu ma...
Nie jest świrnięty, nie jest idiotą, nie jest nawet chory. Jest po prostu regularnie pierdolnięty. To jest bardziej niż pewne. Wiesz, ja sobie ogólnie go wyobrażam jako takiego małego człowieczka z taką wielką główką i totalnym tym uga-buga wypisanym w oczach.
Are you fucking kidding me? To kolejny wóz zjedzony przez driftera, zanim ja w ogóle zdążyłam gdziekolwiek wyjechać. Bez jaj. Suń się, grubasie. Nie rozmawiam z tobą.
Czekaj, czy ja wytrzymuję jakoś tym pojazdem, który ma ledwo co wytrzymałość, a ty monsterem zostajesz rozwalona, tak? Dobrze rozumiem.
Generalnie rzecz biorąc, co tylko wsiadam do Monstera, napada na mnie kilku drifterów i powiedziałam spadaj, nie rozmawiam z tobą, koleś, spadaj.
Wysiądź, rozwal ich z SMG.
<laughs>
Aż z wrażenia wjechałem w ścianę. Dobra, czekaj.
A drifter z kolei poleciał wysoko. Po raz kolejny. Jest mi smutno.
Zgarniesz tam ten? Ten... What the hell?
Co takiego mam zgarnąć?
Nasz ładunek. W sensie Echo kolejny.
Jak dojadę.
Okej, dobra, ja zgarnę. Ale się nie zabiję po tym skoku. Wiha!
Chwilowo udało mi się zlikwidować tych drifterów.
Nie zabiłem się, ale nie trafiłem też na miejsce.
O matko, kolejne driftery. Wypieprzać. Nie rozmawiam z wami. Powiedziałam, nie rozmawiam z wami. Nie wiem nawet gdzie ja. No nie gadam z wami, sio.
Dobra, wóz mi się trochę zablokował, nie dam rady już unikać.
Nie tu.
To jest kolejna stacja pojazdów. To mi nie będzie potrzebna, bo tutaj nie da się wjechać.
O matko.
Nie.
Jak widzisz, co ja wyjadę, to zaraz mam cały komitet powitalny. Naprawdę nie da się w takich warunkach jeździć.
Się pada. Nie mogę pracować w takich warunkach!
Czy na mnie tupią, kurka wodna. No nie wydurniajcie się, tylko siedźcie w jednym miejscu, ciołki. Te ich tańce mnie denerwują.
No. I to jest jak mi się ekran trzęsie, kiedy do mnie strzelają, nie mogę im po prostu sprzedać heada i skończyć tematu.
O, koleś na odkurzaczu, nowoczesna czarownica.
Jup. Czemu ja nie mogę go trafić w głowę w ogóle? O, wreszcie. A, to jest Ajax ten, co lata tam na górze, nie?
Dlatego nie mogłam go tak sprzątnąć szybko.
Bierz go, Badwing.
Facet, leżysz. Ups. Ten granat był już niecelowo.
No wreszcie.
What the... Włócznia Ajaxa?
No badass Devastator.
Badass Devastator. Dobra, następny.
Ale tylko Devastator, a nie badass. Chyba że badassa mam gdzieś za sobą.
Nie. Jeszcze jeden z tyłu powstał.
O, fajnie.
Jeszcze jeden? Jak mi się zamazuje, jak do mnie strzela. Robi to cały czas.
Moja taktyka polegająca na staniu mu w twarzy i strzelaniu ze wszystkiego, co jest tylko dostępne, by szybciej się sprawdza na Devastatora.
Nie wiem, temu sprzedałem parę krytykali po prostu i też się parę rozsypał.
Proszę.
Musiałem przeładować i w tym momencie tego zabiłeś.
Marine Class Mod dla Soldiera. Ogryzek. Rakieta. Kolejny ogryzek. Dobra, ogryzek mi szkodzi.
No, Speed core już mam wszystkie. Mamy wszystkie. Gdzieś tutaj to Echo ma leżeć.
A mama uprzedzała, żeby nie jeść ogryzków. Ochwel.
General Knox update to Admiral, oh, for God's sakes, I'm not saying that anymore. Jeez. I still have not received further mission orders despite reestablishing the Crimson Lance outpost on the highway to ensure the security of the depot and control transportation. I even retrofitted our soldier force with newer and more energy-efficient weaponry, increasing our efficiency by 12%. Admiral, I expect a full report within the hour, or I will be bringing this matter to a higher authority. Knox out.
Ho!
Knox się obraził.
No, to żebym się zaczął irytować, gdyby jakiś stary przesteczny pumpernikiel cały czas robił różne głupoty, mając gdzieś to, że to jest jakaś, no w sumie jednak poważna misja, no. Zagrożone zostaje jedno z główny filar tak naprawdę korporacji. A tamten gościu, kurde, co jaja robi, nie?
Inna sprawa, że mi to przypomniało, jak myśmy starali się wysyłać wiadomości na sesji do naszych przełożonych.
Tak. Ale to jeszcze jest, to jest trochę inna bajka, my chcieliśmy faktycznie coś poważnego wysłać, no, tylko że to było jakoś to
W formie takiej, która wyglądała naprawdę bardzo niepoważnie.
Tak, ale no, jeżeli mielibyśmy to wysłać normalnie tą pocztą, to trzeba było to jakoś to zawoalować, prawda?
Tak, w ogóle siły specjalne wysyłające swoje raporty pocztą. Good luck with that.
To w ogóle jest zabawna sprawa. Ale dobra.
<laughs> Siły specjalne.
Nasi przełożeni są przełożeni przez kolano. Siły specjalnej troski chyba.
Tak. Tak, siły specjalne włamujące się na pocztę, żeby wysłać <laughs> tajną wiadomość.
A. Ups. Do a flip. A.
Zrobiłam hyc, jestem po drugiej stronie.
Nie, nie, tutaj możemy przejechać bokiem od tego zaczniemy. Ja chcę po prostu zrobić coś bardziej epickiego. Patrz. Zobaczymy, czy mi się uda.
Nie patrzę, bo mam mapę.
Nie, to się nie da doskoczyć niestety.
Zrobiłeś sobie krzywdę z tego, co widziałam.
Liczyłem, że to po prostu da się przeskoczyć, wiesz? I wiesz, to było naprawdę fajnie, gdyby się dało. Ale się niestety nie da, więc... Więc sobie to, co każdy w prawdziwym mężczyzna by zrobił.
Tak, rozpłaczesz się. Dobra, który chce ołowianych tabletek?
Na uspokojenie.
Dewastator chce.
Crit. Crit.
Maybe it's time you should see Dr.
Crit.
Zed about Engorge. He'll prescribe to almost anyone. Hell, he's not even a doctor.
Walking in the front door of the depot is not an option. The code you acquired is for the side utility entrance. Be cautious. Athena out.
A, tutaj siedzi gościu i cały czas łoi w ramię, a ja... No to są te, zabójczynie, nie?
Ja wiem, wytłukłam ich kilka.
Helikon. No to mi się dosiadło helikon. Płoń. Gdzie ona?
Och wel, mi się skończyli przeciwnicy.
A ja sobie strzelam do helikon. Strasznie się tarza. I bo jestem w stanie zlokalizować cały czas, bo stęka, bo płonie. No, przestała stękać i płonąć, bo się zgasiła. Wiesz, stop, drop and roll te sprawy.
No.
Gdzie do mnie z butami, kobieto, jak ci nie wstyd? Wracaj, cholero! To było strzelec, zamiast pokazywać mi palcem. Nie wiesz, że nieładnie ludzi pokazać palcem? No.
I kto to mówi?
Ja nie jestem damą.
Ona też nie.
Teraz jest trupem, więc ciężko, nie?
A wcześniej była asasynem.
Kiedy nie przyszedł drugiego?
Jakby na to nie spojrzeć, była sprawniejsza fizycznie od ciebie.
O, patrz. No nie wiem, to ona jest martwa, a ja żywy, więc jestem w stanie tutaj poddać to pod...
Tak, ale to ty się mniej ruszałeś podczas tego, więc ona była sprawniejsza fizycznie, ale to jej nie wystarczyło.
Ja nie musiałem. Ja nie musiałem być sprawny fizycznie. Właśnie o to chodzi. Why move when you can shoot?
No bo to jest wszystko sprowadza się do tego, że jeżeli chcesz pokonać przeciwnika, to jeżeli jesteś osobą leniwą, to zrobisz to najszybszym i najbardziej nieruchawym sposobem, jaki tylko znasz. Dobra, zostały nam dwa echa w wykonaniu Knoxa. Aż jestem ciekawa, co temu admirałowi odpowiedział.
Podejrzewam, że nic, ponieważ idę zakończony admirał, po są jakieś wtyki, kontakty, albo nie, z wujkiem, dziadkiem, prababcią, nie wiem, czymkolwiek.
Yeah, I know.
Uuu, skrzynecka.
Tu gdzieś jest jakiś taki pasaż.
Snajperka, która zadaje 534 obrażenia.
No, jak mam 700.
To opchnę, a co mi tam?
No.
Dobra, ale coś jeszcze znalazłam i podniosło mi się przez przypadek. I był chyba
Czerwone i niebieskie te ogryzki jeszcze musimy zbierać, pamiętaj.
Ranger Class Mod, czyli dla Huntera. 40% Team Accuracy, plus 4 Bird of Prey Skill, plus 3 Focus Skill, plus 54% Team Critical Hit Damage.
W dalszym ciągu nie daje regeneracji HP, którą ty ubóstwiasz. Cóż.
Wobec czego idzie na sprzedaż.
O, słuchaj.
Admiral, I'm not sure if I've offended you in some previous life and you're exacting revenge by watching me unravel at the seams. I received your sit rep written with magic marker on the back of a cupcake. It reads, "Cats are cool." And you misspelled cool. I did work my entire life for this position. This Echo is to inform you that I will be running the operation from here and will be ignoring all further transmissions from you. Goodbye.
Och wel.
Ty jeszcze... Aha, tam jest przejście jakieś w ogóle. Niepotrzebnie tutaj się cofałem.
I będzie jeszcze jedno echo.
Tak, i on jest tam w przejściu. No czekaj, tylko jedna istotna sprawa. A, tylko że Knox out nam zostało. Dziękuję.
<laughs>
Masz. Wysiadamy.
Nie chcę nic mówić, ale wysiadłam.
<laughs> Tak parkujemy właśnie nasze pojazdy, kiedy wracamy do domu po pracy, tak?
<laughs>
Sru, dup, jeden na boku, drugi gdzieś w powietrzu.
Jeden dachował, tak.
Cześć kochanie, jak minął ci dzień? <laughs> Czy potrzebujesz jeszcze tego bandaża zatamować krwawienie? Jest za gorąco.
Może jednak wolisz gips.
Gips to większość moich tekstów, więc cicho.
Zdecydowanie.
Albo nawet beton, powiedziałbym.
O, tam jest złoty karabin.
Gdzie?
Tutaj.
O. Ale
A, to jest ten z serią pocisku, co strzela.
tak mechowego karabinu dawno nie widziałam. Niby z...
Mechowy to... Ale zupełnie w innym z tego słowa znaczeniu to był film, na którym byliśmy wczoraj. <laughs> Mechowy.
Tak, ale w zupełnie innym tego słowa znaczeniu. Bo jeśli chodzi o rozrywkę, jaką dostarczał, spełnił swoje zadanie.
Bo ten karabin jest... Bo ten karabin jest mech, a tamten film był o mechach.
Tak. A dokładnie Pacific Rim. Bardzo fajny film.
Jup, jup. O ile się nie spodziewa po nim realizmu.
Tak.
Jak niektórzy.
Należy odwiesić... Mózg należy odwiesić przed wejściem na salę kinową, bo prawa fizyki po prostu przestają obowiązywać w momencie, w którym się tam siada i się to ogląda. Ale rozrywkę zapewnia przed nią. Naprawdę miło się go ogląda. Nie obciąża umysłu żadnymi specjalnie jakimiś górnolotnymi myślami, ani przemyśleniami jakimiś filozoficznymi.
Nie.
Ot po prostu
Uiha! Wielkie mechy i wybuchy!
wakacyjna rozrywka.
Tak. Takie na czas takiego gorąca, kiedy się chce myśleć, jest idealna. Dobra, spadajmy stąd, bo słyszę odkurzacze.
Tak.
Headshot w potylicę, dziwko.
No i oczywiście lecąca przed filmem reklamówka filmu R.I.P.D.
Ta kolejna obowiązkowa pozycja.
Agenci z zaświatów. Bardzo przypomina w klimatach Facetów w czerni, ale to wcale nie jest złe.
Tak. Nie, faktycznie byli bardzo fajni.
Jasne. Lubię pierwszą część, lubię bardzo Facetów w czerni.
Ja oglądałem w sumie pierwszą część, pierwszą część oglądałem parę razy, bo mi się bardzo spodobała. Druga nie była aż taka dobra, trzeciej nie oglądałem w ogóle. Bo uznałem, że...
Trzecia to była czasem ta, w której ten stary odszedł na emeryturę?
Nie, to co mu przypominali co i jak, to było gdzie indziej. Trzecie to było to, kiedy tamten poszedł, przeniósł się w czasie.
A to tego w ogóle nie oglądałam.
I tego nie oglądałem w ogóle.
Leżę, bo nie mam tutaj kogo zestrzelić. Będę wdzięczna, jeśli mnie podniesiesz i czas się kończy.
Już, już. Już, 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 biegnę, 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 biegnę.
Musisz się bardzo pospieszyć. Bardzo, bardzo.
Jestem na miejscu.
No skrawku.
Myślałem, że zdążę zabić tamtego jednego gościa, ale stwierdziłem, że to...
Nope. Nie zdążyłbyś.
No nie. Bada Spyro, bada Spyro.
Ej, kotuś.
Jaki on jest miły, że się odsuwa w momencie, w którym jego butla zaczyna mocno przeciekać. Bardzo miło z jego strony. Dzięki temu mniejsza szansa, że ty też oberwiesz, kiedy to wybuchnie.
No. Dobra, ja sprzedam złom.
Ja też muszę sprzedać złom, przy okazji trzeba będzie znaleźć ostatnie echo.
<laughs> Typhoon. Puu! Ogre Class Mod dla Berserkera. Shotgun Fire Rate 70% zwiększony. Kurde, mo niezłe.
What the hell? A, to jest snajperka, okej.
Jeszcze amunicja.
Się zastanawiałam, dlaczego to ma takie obrażenia dzikie. No to już wiem. Battle Raven. To jest to, co ty podniosłeś? To, co ma taką serię śmieszną plus 5?
Tak. Tak.
Ty to podniosłeś i ja też to mam.
Tak?
No. Nie wiem czemu.
Mam Caustic Raven.
A ja mam Battle Raven.
To ty masz to jako ten, to jest ty to co podniosłeś poprzednio i to testowałeś się to nie podobało.
Aha, okej, sprzedaję.
Bo z drugą kopię. Are you ready?
Poczekaj.
Poczekuję.
Kurka wodna, dobra, będę musiała to później sprawdzić. Tak, jestem ready.
Jeszcze mam tu jedno Echo do zgarnięcia.
O, Echo. Where is the Echo? Echo, Echo, Echo. Ksynecka.
Crimson Shorty, what the hell? Serio?
Co ciekawe, tym razem ty podskoczyłeś, bo ja go nawet nie zauważyłam, ja tylko usłyszałam.
<laughs> Ja nie podskoczyłem. Ja po prostu się zaśmiałem.
No w każdym razie ja byłam takie muł, metr mułu.
Nie, bo ty jesteś dalej, ty jesteś zawieszona przez to ciepło, tak wiesz, taka zupełnie zamulona. I mózg działa średnio, ale zamulony nie jestem.
No.
I know I said I wasn't going to update you again, you brainless muppet. But I thought I would share the news that former Agent Athena has been working with the quartet of donkeys that bested our bulimic albino commandant. You remember Athena, right? Killed the doll undersecretary for us a while back. Oh, wait, that was before you were born. Unbelievable. What am I doing with my life? Well, I wanted to let you know I'll be shooting the whole lot of them. Oh, and I quit. Now, when this mission is done, I'm leaving the Lance, which I know is punishable by death, but the suits that change your diapers couldn't find their car keys if they dropped them in their own pockets. So, I'm not too worried you'll track me down on the other side of Graphic 4. In conclusion, toodles.
Słodkie. Naprawdę słodkie.